Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Wielkimi krokami zbliża się początek roku szkolnego. Myślę, że jest to odpowiedni czas, aby nauczyciele, którzy od września rozpoczną staż na kolejny stopień awansu, pomyśleli o pisaniu planu. Dlatego dzisiaj kilka słów na ten temat, jak napisać plan rozwoju zawodowego. W zależności od stopnia awansu procedura wygląda troszeczkę inaczej z pisaniem planu. Otóż nauczyciele stażyści, którzy rozpoczynają pracę w zawodzie nauczyciela, automatycznie rozpoczynają staż. Nie muszą pisać żadnego wniosku do dyrektora. Mają oni 20 dni na napisanie planu rozwoju zawodowego i złożenie tego planu do dyrektora. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku nauczycieli kontraktowych, którzy chcą rozpocząć staż na stopień nauczyciela mianowanego oraz mianowanych, którzy chcą rozpocząć staż na stopień nauczyciela dyplomowanego. Otóż oni rozpoczynają ten staż dlatego, że chcą to robić, nie muszą, tak jak nauczyciel stażysta. Nauczyciel może zakończyć swój awans zawodowy na stopniu nauczyciela kontraktowego. Natomiast jeżeli chce dalej piąć się po szczeblach awansu, to musi złożyć do dyrektora wniosek. Wniosek o rozpoczęcie stażu. Wzór takiego wniosku zamieszczę, link do takiego wzoru zamieszczę w opisie tego filmu. I uwaga, nauczyciel kontraktowy i nauczyciel mianowany dołącza swój plan rozwoju zawodowego do wniosku, czyli automatycznie z wnioskiem składa plan rozwoju. Ma na to 14 dni od dnia rozpoczęcia zajęć w danym roku szkolnym, a więc w tym roku do 14 września. Dlatego myślę, że można już teraz troszeczkę zacząć ten plan konstruować, zastanawiać się nad nim. Natomiast radziłabym poczekać chwilkę, jak już rozpocznie się rok szkolny, odbędą się zebrania Rady Pedagogicznej. Tam dowiecie się więcej na temat priorytetów, jakie są w tym roku, jakie są kierunki polityki oświatowej państwa. Film na ten temat nagrałam też i jest on dostępny na YouTubie. Jeżeli chcecie, możecie sobie do niego zajrzeć, aby więcej się dowiedzieć na ten temat, dlatego że warto uwzględnić te podstawowe kierunki polityki oświatowej państwa w swoich planach rozwoju. Dowiecie się też na tych pierwszych zebraniach, jakie będziecie mieć dodatkowe obowiązki, w jakich zespołach zadaniowych będziecie pracować, jakie będą główne kierunki planu pracy waszego przedszkola czy szkoły i na tej podstawie możecie wpisać do swojego planu już jakieś konkretne przedsięwzięcia. Jak bardzo konkretne? Jeżeli jesteście już na coś zdecydowani, że ukończycie jakieś konkretne kursy doskonalące czy studia podyplomowe, chociaż wcale ich nie musicie kończyć, nie ma takiego wymogu. Jeśli chodzi o studia podyplomowe oczywiście, macie się doskonalić, ale nie muszą być to dodatkowe kwalifikacje. Wystarczą kursy doskonalące. Więc jeżeli jesteście już zdecydowani, co konkretnie chcecie ukończyć, w jakim kierunku się rozwijać, możecie wpisać. Jeśli nie, możecie pisać bardziej ogólnie, żeby potem nie było też problemu, że jakieś zadanie jest niezrealizowane. No i oczywiście jakie zadania. Jeszcze króciutko o formie planu rozwoju. Jaka powinna być forma planu rozwoju? Na ten temat przepisy nic nie mówią. Zależy to od tego, jakie wymagania ma dyrektor. Zwykle plan pisze się w formie tabelarycznej. U góry wpisuje się wymaganie i potem w tabeli zadania, które będą służyć realizacji tego wymagania, formy realizacji, termin i ewentualnie uwagi o realizacji albo sposób dokumentowania realizacji tego planu. To już w zależności od tego, jak wymaga Wasz dyrektor, jaki jest zwyczaj w Waszej placówce, w której pracujecie. No i do czego odnieść się w tym planie? Jest to wyraźnie napisane w rozporządzeniu z 26 lipca 2018 roku w sprawie uzyskiwania stopnia awansu zawodowego przez nauczycieli. Zachęcam, żeby zajrzeć do tego rozporządzenia. I tam paragraf 6 poświęcony jest nauczycielom stażystom ubiegającym się o stopień nauczyciela kontraktowego. Paragraf 7 nauczycielom kontraktowym ubiegającym się o stopień awansu zawodowego nauczyciela mianowanego i paragraf 8 przeznaczony jest dla nauczycieli mianowanych, którzy ubiegają się o stopień nauczyciela dyplomowanego. I w tych paragrafach jest najpierw ustęp 1, w którym są opisane powinności nauczyciela, czyli co powinien robić w trakcie stażu. Tych powinności nie uwzględniamy, to znaczy nie odnosimy się do nich w planie rozwoju, ale oczywiście jeżeli napiszecie plan według wymagań, to i tak na pewno tam te powinności zostaną spełnione, bo na przykład nauczyciel stażysta ubiegający się o awans na stopień nauczyciela kontraktowego powinien jako pierwsza powinność poznać organizację, zadania i zasady funkcjonowania szkoły.
A potem w wymaganiach mamy pierwsze wymaganie: znajomość przepisów prawa dotyczących organizacji zadań i zasad funkcjonowania szkoły, w której nauczyciel odbywał staż. Czyli to, co jest zapisane w powinnościach, potem znajduje się też w wymaganiach. Czyli ustępu pierwszego każdego paragrafu nie uwzględniamy w planie rozwoju, odnosimy się w planie rozwoju do wymagań. Wpisujemy wymaganie i potem zadania, które będą służyć jego realizacji, formy realizacji tego zadania, termin i tak dalej. I tak jak powiedziałam, odnosimy się do konkretnych wymagań. I teraz na co chciałabym zwrócić uwagę? Że czego innego wymaga się od nauczyciela stażysty, czego innego od kontraktowego, a jeszcze czegoś innego od nauczyciela mianowanego. Nauczyciel stażysta musi zapoznać się z sposobem funkcjonowania placówki, w której będzie pracował. Czyli musi dowiedzieć się, co musi robić i jak musi robić. Na te dwa pytania szuka odpowiedzi. I nauczyciel zapoznaje się z dokumentacją wewnętrzną, ze sposobem prowadzenia dokumentacji, z rodzajami tej dokumentacji, uczy się prowadzenia zajęć, organizacji konkursów, różnych form innych pracy. I on nie musi sam być inicjatorem jakiegoś konkursu. Oczywiście, jeżeli chce, to może, ale nie musi. On ma brać udział, współuczestniczyć w działaniach, które podejmuje jego opiekun stażu, ewentualnie inni nauczyciele, obserwować, uczyć się. I właśnie szukać odpowiedzi na pytania, co powinien robić i jak powinien robić. Natomiast nauczyciel kontraktowy, który odbywa staż na stopień nauczyciela mianowanego, musi już wykazać się większą refleksją. On już będzie w momencie, kiedy uzyska stopień nauczyciela mianowanego, już takim pełnoprawnym nauczycielem, więc musi znać przepisy prawa i musi też wykazać się taką refleksją, dlaczego podejmuje pewne działania i po co je podejmuje, w jakim celu. Dlatego on już musi wykazać się umiejętnością organizacji, na przykład konkursów, uroczystości różnych, wycieczek. On już musi doskonale prowadzić dokumentację. On już bierze udział w modyfikowaniu, w opracowywaniu tej dokumentacji, a nie tylko w zapoznawaniu się z nią. Dlatego tutaj te wymagania są już większe. Musi wykazać się samodzielnością. Nie musi jeszcze pisać programów własnych, innowacji, ale jeżeli napisze, to na pewno będzie to dodatkowy punkt dla niego.
Czyli taki nauczyciel już nie wpisuje do swojego planu, że zapoznanie ze sposobem prowadzenia dokumentacji i nie pisze potem już w sprawozdaniu, że prowadził dokumentację szkolną czy przedszkolną. On bierze udział w opracowaniu, w modyfikowaniu tej dokumentacji. Od niego będą uczyć się też koledzy i koleżanki, tak? Ponieważ musi też poprowadzić zajęcia dla nich otwarte. Także tu już ten nauczyciel musi być samodzielny. Natomiast nauczyciel mianowany, który odbywa staż na stopień nauczyciela dyplomowanego, nie tylko musi wykazać się samodzielnością, on musi wykazać się też inicjatywą. On powinien, jeśli pracuje w zespołach, to być przewodniczącym takiego zespołu, koordynatorem jakichś działań, pomysłodawcą, inicjatorem. Powinien napisać program własny, ewentualnie innowacje, podejmować działania innowacyjne. Takich rzeczy nie wymaga się od nauczyciela stażysty i też nie wymagajmy opiekunowie stażu czy dyrektorzy od tych nauczycieli. Takie wymagania to już są wymagania dla nauczycieli mianowanych, którzy starają się o stopień nauczyciela dyplomowanego. Dlatego musicie wyczuć, co w tych swoich planach napisać, żeby to było adekwatne do Waszego stopnia awansu. Czyli nie wymagajmy od stażystów zbyt wiele, niech oni się na razie uczą, obserwują. Nauczyciele mianowani muszą wykazać się samodzielnością i dojrzałością. Natomiast nauczyciele mianowani, którzy będą w trakcie awansu na stopień nauczyciela dyplomowanego, muszą wykazać się inicjatywą, kreatywnością, muszą wymyślać nowe działania, tworzyć jakieś nowe zwyczaje, obyczaje szkolne czy przedszkolne, czyli tutaj oni muszą już wpływać na podnoszenie jakości, poszerzenie oferty działań edukacyjnych. Jeżeli chcecie jeszcze więcej dowiedzieć się na temat pisania planów rozwoju zawodowego, jakie działania umieścić, w których wymaganiach, zapraszam serdecznie na szkolenia, które będę prowadzić. Pierwsze już teraz, 25 sierpnia, potem 25 dla nauczycieli, którzy rozpoczynają staż na stopień nauczyciela mianowanego, 27 dla tych nauczycieli, którzy rozpoczynają staż na stopień nauczyciela dyplomowanego. W pierwszym pełnym tygodniu września będzie kurs dla nauczycieli stażystów rozpoczynających dopiero pracę w zawodzie. Termin wkrótce podam na mojej stronie. Jeśli nie uda Wam się zapisać na te kursy, bo już miejsca się kończą, będzie jeszcze jedna edycja we wrześniu, terminy też podam wkrótce.
Jeżeli chcecie, zachęcam do skorzystania z moich propozycji planów rozwoju zawodowego, takich przykładowych schematów. One są dosyć obszerne, wystarczy je dostosować do swoich potrzeb, do potrzeb własnej placówki, wpisać już tam konkretne działania, ale myślę, że będą fajną inspiracją dla Was. Linki do tych planów rozwoju podam też w opisie tego filmu. Także nie czekajcie dłużej, analizujcie przepisy, zastanawiajcie się, jakie podjąć działania. Jeśli nie chcecie skorzystać z moich propozycji planów i będziecie pisać samodzielnie, to ostrzegam też, żebyście skorzystali z takiego dokumentu, który zamieściłam też na Facebooku, to znaczy, gdzie są aktualne przepisy prawa, ponieważ często korzystacie z planów koleżanek, kolegów. Niektóre przepisy, znaczy w 2020 roku wiele przepisów uzyskało tekst ujednolicony, tekst jednolity i dlatego zmieniły się troszkę podstawy prawne, więc uczulam Was na to, skorzystajcie sobie z tego dokumentu, on jest do pobrania na Facebooku w którymś z postów i skorzystajcie, żeby te wszystkie przepisy były aktualne. Także powodzenia w pisaniu planu. Dziękuję za uwagę.